Dobry wieczór Państwu, a wszystkim, którzy oglądają w ciągu dnia, życzę, chciałbym powiedzieć dzień dobry. Proszę Państwa, bardzo długo już nie nagrywałem, z tego względu, że po prostu, no, rozłazi mi się czas, że tak powiem, w rękach, czy przecieka mi przez palce. Wydawałoby się, że będąc na emeryturze, to mam bardzo dużo czasu, że mogę jeszcze to zrobić, tamto zrobić, że coś napiszę dobrego, czy, no bo tylko chciałbym dobre rzeczy pisać, no chociaż to nie zawsze wychodzi, ale i tak przebomblowałem prawie miesiąc, nie nagrywając, bo ogólnie byłem zdany na tego ufolutka tutaj, który mi tutaj poustawiał. Właśnie tutaj mam takie ściągawki, jak to wszystko wprowadzić do internetu, żeby to było grało i jak mówi Michalkiewicz, grało i kolidowało. To jest powiedzenie takich facetów zwanych gitowcami. Kto dzisiaj wie, kto to byli gitowcy, czy są, to wie, o co chodzi. Proszę Państwa, co ja dzisiaj chciałem powiedzieć? Właśnie chciałem powiedzieć, że nam się wiele rzeczy wydaje. Wydaje nam się, ach, jak przejdę na emeryturę, baj, co ja nie zrobię, zacznę czytać, pisać różne piękne rzeczy, życie dopiero nabierze kolorów i tak dalej. A to się okazuje, że życie robi się coraz bardziej wyblakłe. Proszę Państwa, proszę sobie wyobrazić, ja mam 77 lat skończone, no i bez przerwy sobie myślę tak o, no co tu dużo ukrywać, o śmierci. Jak ta śmierć będzie wyglądała? I przecież to nie jest ode mnie zależne, absolutnie. Po prostu trzeba żyć. Po co się zastanawiać? I tak sobie myślę, cholera, a jak przyjdzie mi tak umierać w czasie rozłożonym, że no choroba jakaś, powiedzmy, odpukać jakiś nowotwór, który mnie będzie gryzł powoli, ale skutecznie, czy jakiś... Ale tak sobie pomyślałem, słuchaj człowieku, tyle się nacierpiałeś, mniej lub więcej, bo tak reasumując w tej chwili człowiek robi, mimo woli robi ten rachunek sumienia i myśli sobie, jak to moje życie wyglądało. Zeszło na marzeniach. A chciałbym zrobić to, ale nic nie zrobiłem. A chciałbym to, ale tamto. Proszę sobie wyobrazić, że ja miałem takie szczęście, czy szczęście w nieszczęściu, bo chorowałem, dość dużo chorowałem. I powiem, tak przelecę przez swoje życie, jak sobie przypominam. Jeszcze będąc dzieckiem, Ja już miałem problemy z zębami, pamiętam. Jako mały, mały chłopiec, miałem jeszcze przed 6. rokiem życia, 4 lata czy 5, to było w Radości i chodziłem z mamą do dentysty gdzieś tam za tory, bo myśmy mieszkali na Zbójnej Górze. Kto wie, gdzie jest Zbójna Góra, no to wie, o co chodzi. To jest bardziej tak na wschód od stacji Radość. Około 2 kilometrów myśmy mieszkali, tam trzeba było to przejść na drugą stronę torów w kierunku zachodnim, chociaż w Polsce się kierunkami świata nie, stronami świata nie operuje, tylko się mówi, a to bardziej bliżej Warszawy albo bliżej tam Krakowa czy czegoś i tak dalej. Proszę Państwa, i ja już wtedy pamiętam, że dentyści mieli takie, czy głównie też kobiety były dentystami w Polsce. Dentystki miały taką aparaturę, wiertło, wiertarkę napędzaną nożnie, tak jak były kiedyś maszyny do szycia, to trzeba było tak tam tymi nogami, prawda, udeptywać taki próg, który ruchomy był, no i to wiertło się tam kręciło i ona po prostu borowała tym. Proszę Państwa, jakie to się numery zdarzały. Wiertło potrafiło się złamać albo zostać tam w środku zęba, teraz wyciągnąć to. Trzeba było rozpiłowywać cuda niewidy na kołach i tak dalej. Oczywiście bez żadnego znieczulenia. Ja Państwu powiem taką rzecz, że już nawet w latach 70., kiedy już byłem dojrzałym, już wiek młodzieńczy mnie minął, byłem już dość zaawansowanym 30-latkiem z plusem. I proszę Państwa, pamiętam, że leczenie kanałowe było. Każdy z nas przechodził to. I powiem Państwu ciekawostkę. Leczenie kanałowe odbywało się bez znieczulenia. Wyobrażacie sobie Państwo? Rozwierca się, kto nie wie, co to jest leczenie kanałowe, rozwierca się ząb do aż tej miazgi i pensetą dentysta, ja myślę, że to pensetą, czy tam jakimś narzędziem, wyciąga nerw. On po prostu musi zrobić ten ząb martwy, bo on nie rokuje nadziei na wyleczenie takie bezbolesne. A ból straszliwy. I pamiętam, kiedy przyjechałem do Kanady i opowiedziałem dentyście, u którego byłem, najpierw bałem się bardzo pójść do dentysty i tam komuś powiedziałem, to w ogóle nie rozumieli, o czym ja mówię, jak się można bać iść do lekarza. Okazuje się, że tak, że się ma taką traumę, że po prostu. I w rozmowie z lekarzem on wywiad robił, ile tam leczyłem, kiedy, gdzie, jak to wyglądało w Polsce moje leczenie zębów. No i co się okazało, ja mu powiedziałem, że ja miałem te zęby, które martwe mam, to miałem kanałowo leczone. O tak, widzę, widzę, dobrze. Tam rentgeny zrobił, wiedział co i jak, bo tu się natychmiast robi rentgen.
Myślę, że w Polsce też w tej chwili tak jest, mniej więcej na standardy no, zachodnioeuropejskie lub północnoamerykańskie. I proszę Państwa, co się dzieje? I mówię, że to było bez znieczulenia. Co? Bez znieczulenia? Pan miał leczenie kanałowe? Tak. Za głowę się złapał. I proszę Państwa, i tak kolejno. Później było zapalenie ucha, pamiętam straszny ból, straszny ból. Jakieś okłady z ciepłych, jakichś nie wiem czego. W cieple musiałem być z tym zapalnym, stanem zapalnym. Wtedy chyba jeszcze nie było antybiotyków poza myślę, penicyliną, ale ból był. No i tak dalej, mógłbym tu dużo wymieniać. Później w Kanadzie wiele razy szpitale z takich czy innych powodów. Już nie będę się zagłębiał, prawda, mówił o kolejnych operacjach, ale jak sobie tak zrobiłem rachunek sumienia, to mówię, rzeczywiście, to ja bez przerwy byłem ciągle w szpitalu. I nawet tak sobie myślałem, żeby napisać takie wspomnienia właśnie szpitalne, co ja przechodziłem pod tytułem Szpitalia. No i to się tak powiedziało, że o, no warto by napisać. No i już tak w cudzysłowiu napisałem. Tak to wygląda. Proszę Państwa, więc myślę, że rachunek sumienia można by robić, lepiej by robić z plusów niż z minusów. Lepiej z przyjemnych chwil wspominać przyjemne chwile niż te chwile bolesne. I tym bym chciał zakończyć dobrymi radami, tak zwanymi radami cioci Kloci. Lepiej być bogatym i zdrowym niż biednym i chorym, parafrazując znane powiedzenie. Dziękuję Państwu bardzo i życzę wszystkiego najlepszego i do ponownego zobaczenia.